Poezje religijne na dobranoc.
Kochaj, tak Zbawca świata nakazał. Jego rozkazom któż się oprzeć zdoła? Kochaj, tak do nas Jezus z krzyża woła, byś winy serca sercem Twoim zmazał. Kochaj, lecz kogo? Ach, o to nie pytaj, Chrystus wyjątku nie czyni żadnego. Weź Ewangelię i otwórz i czytaj. Kochaj bliźniego jak siebie samego. A któż jest bliźnim? Ten, co z głębi duszy z tobą zawoła: Ojcze, coś jest w niebie. I ten, co krwawe łzy twoje osuszy, co ci aniołem w każdej jest potrzebie. A któż jest bliźnim? Każdy, który z tobą krzyżową drogą do nieba pospieszy, dla kogo ciernie są życia ozdobą, co z tobą płacze i z tobą się cieszy. A któż jest bliźnim? Ten, który dla ciebie jakby ze skały serce ma wykute, co cię w bolesnej opuszcza potrzebie, nosząc w swym sercu pociski zatrute. Gdy mu odpuścisz dla miłości Boga i za złe dobrem hojnie się wypłacisz, w ten czas zwyciężysz i siebie, i wroga. Zasługą krzyża duszę twą wzbogacisz.
Wysłuchany utwór pochodzi z tomiku Poezje religijne księdza Karola Antoniewicza. Po ponad osiemdziesięciu latach ponownie dostępne w księgarni.